Siemano, z tej strony Steve pięć tysięcy i to jest pierwszy, pierwszy odcinek z serii Resztki z sezonu. Ch- chyba tak to nazwę. Jeszcze nie jestem pewny, ale póki co tak, tak powiedzmy, że taka nazwa będzie. A więc y, wiem, że jakiś dłuższy czas temu się was pytałem, czy wolelibyście kompilacje jakieś, takie nawet krótkie klipów, y, czy klipy. Stwierdziliście, że wolelibyście jednak kompilacje, ale po prostu stwierdziłem, że tak e, lepiej mi się nagrywa mimo wszystko klipy. Że po prostu na kompilację nie miałbym chyba aż tak e, dużo czasu. Ale też zauważyłem, że po prostu jest taki problem, że jak próbuję codziennie po jednym klipie z danego sezonu wrzucać na YouTube'a, to finalnie to wychodzi tak, że, że może zacząć się nowy sezon i mogę mieć klipy y, nawet dwa sezony wstecz. I stwierdziłem, że zrobię właśnie serię reszt, resztki, jakoś tak chyba <laughs> powiedziałem, nie jestem pewny, nie zapisałem sobie tego, która w skrócie właśnie będzie po prostu kompilacją klipów, które zostały mi z danego sezonu. No bo jak wiecie, ustaliłem już, że będę wrzucał klipy o piętnastej czterdzieści pięć z zeszłego sezonu i yy, o szesnastej z aktualnego sezonu, czyli w tym przypadku pierwszego sezonu trzeciego rozdziału. Więc yy, to jest, tak jak zauważyliście już pewnie po tytule filmu, to jest yy, kompilacja klipów, które mi zostały z sezonu ósmego rozdziału drugiego. Mam nadzieję, że coś takiego wam się spodoba, bo po prostu lubię wrzucać te klipy, a nie chcę też y, robić takich, y, takiego maratonu, że co chyba tam dziesięć minut kolejny klip, bo zauważyłem, że po prostu po ostatniej takiej próbie jakoś wyświetlenia mi spadły. <laughs> Nie wiem czemu, ale wolę już nie robić takich maratonów, tylko zrobić to, co rzeczywiście wy kiedyś chcieliście zobaczyć. Mam nadzieję, że coś takiego wam się spodoba. No bo naprawdę nie chcę, żeby te klipy poszły do kosza. Więc po tym trochę przydługim wstępie, ale mam nadzieję, że go wysłuchaliście. Zapraszam do oglądania. Chciałbym tylko jeszcze dodać, że będzie to podzielone na dwie części, bo finalnie mi wyszedł film na dwadzieścia minut, a jak tak e, popytałem znajomych, no to stwierdzili, że jak chodzi o kompilację, to woleliby jednak e, dwa filmy po dziesięć minut. Mam nadzieję, że wam też to będzie bardziej odpowiadać.
Działa Netflix Quiz.
No nie ruszaj się!
Ale dobry jesteś.
Włącz. Dominik teraz włączył tę funkcję Daredevila. <laughs> Teraz Flasha.
Co się tu dzieje?
<laughs>
Weź ty mnie, chłopie, nie denerwuj.
Najlepsze. A najlepsze jest to, że niektóre łuski trafiały go.
Cicho!
No nieźle.
To to.
Kto to?
Nie, nie pamiętam.
Kto to? Kim ty jesteś?
No nie <laughs> wiem, kto to jest.
Czekaj.
A wy kim jesteście?
No to po co dołączasz?
<laughs> No to dołączę. <laughs> Kim wy jesteś? No polecam. Jak się kliknę na publi... A jest na publiczne.
No nie ma ich.
Można ją tak? Można.
Nie widzę.
Gdzie jest? Zaznacz mi jakąś furgonetkę.
<laughs> Zablokowałem go i zabiłem. A chciał skoczyć na launchpada. Okej, rozumiem. On jest dwudziestoczterokaratowego bulionu to optyk. Złoty burger!
Ej, chciałbym przypo- wspomnieć, że z tą myszką czasami jestem dobry, czasami zły.
No. No, a słyszę zmianę w mikrofonie, bo tak bardzo wali po uszach.
No ale co tak bardzo? O!
Bardzo wali.
A dobra, to sobie przyciszę tam w ustawieniach, okej?
Taki, taki bas mocny jest.
Bo... Ale, ale serio?
Tak.
Dobra, sorry, to zmienię w ustawieniach.
Nie, nie, spoko, spoko.
Dźwięk.
Warra.
Capibara, coconut doggy. Proszę mnie nie głaskać, ja mam łysą pałę. Na czole.
<laughs> A fajnie, jed... jednym pociskiem dziewięćdziesiąt dwa w głowę, rozumiem. Coś tak mi się wydaje, no bo...
Nie!
No bo niemożliwe, żeby...
Widziałem już tyle botów.
Bo niemożliwe, żeby bot yy, ciągle się... Woo!
Co jest? Mam po prostu za duży mózg na tą grę.
Polenizowałbym.
Dziadu.
<laughs>
Wow, jeden kamień pozwolił mi na zbudowanie full boxa. Dziękuję, panie kamieniu. Kamienie takie miłe. Musisz się tam wbijać sam?
No.
Okej. Burn! Żartuję. Mógłbym to zrobić, ale... Auto se ucieka.
Ej, teraz się zjarzyłem, że zabiłem fioletowego Skull Troopera. O lol.
E, dzięki za pot. E, mm,
A, jak zwykle przewygrałem.
Ja w ogóle dzisiaj w Biedronce stoję, a to dziecko mówi avocados from Mexico.
<laughs> Ja nie mogę.
Autentycznie, ono ma sześć lat. Masz też ten...
Ej, bo yy, ten, wyrzuciłem chłopa z wieżyczki, bo się przestraszył, bo mu trzy razy headshota trafiłem i nie wiem w ogóle jak, jakby to był single pixel.
Dobra, niech trzyma granaty. O,
<laughs>
zabiję cię chyba zaraz, jak tam wrócę z powrotem na tą gminę. On mi tak opowiadał. What the fuck? Nie, działko, działko.
Ja nie mogę, to było dwieście I Q, po prostu tego się chłop nie spodziewał.
Wywaliłem się na krześle.
To dobrze.
O ty!
<laughs> Hmm.
Kurde. <laughs> Ten villager zawsze mnie rozwala.
Nie.
Ja ci... Adi, ja ci mówiłem, jego śmieszy wszystko, co powiem. No widzisz?
Okej. Jest.
Czemu to brzmiało, brzmiało jakby wziąć suwak od kurtki do mikrofonu przyłożyć?
<laughs>
Ej, rzeczywiście, czekaj.
To takie ziu.
Nie.
Mam trz. Ej, albo ty! To brzmi jak odkurzacz. Ty jesteś tym odkurzaczem z Teletubisiów.
Ej, albo puść tą, tą rakietę, wiesz, o co chodzi.
Jaką rakietę? Rakietę.
No ta rakieta.
Wiktor dwanaście razy. Jak?
Normalnie.
To długa historia.
Aha, zmieniłeś tożsamość, bo cię policja szukała.
Tak.
Powiedzmy.
No to chyba masz na imię Łukasz.
<laughs> Ta dedukcja! Mi się przypomina mój brat cioteczny.
Czemu mi się przypomniały się pętli?
Jak ja nienawidzę tego, jak mnie tak nazywał.
O tak, ten ból głowy i uszu.
Przez chwilę miałem wrażenie, że na lotni mam flagę Polski. Niestety nie.
Niestety, chyba na szczęście.
No w sumie.
Jak to? Czy to...
Błagam, akurat tej części y, takiego klipa nie wstawiaj, błagam cię.
Czy...
Jak mnie polski rząd znajdzie, to człowieku.
Czy ty jesteś?
Już tu masz, o, na czym ten tryb polega. Wy jesteście ciężarówkami i waszym zadaniem jest mnie zniszczyć. Jestem Lamba. Czyli gonicie mnie ogólnie, nie? Musicie we mnie wjechać, żeby...
No co ty robisz? Nie zepchnął.
Sorry, Forza weszła za mocno.
<laughs>